I got broads in Atlanta. Just to lean the family.
Siema, to Kubir, a to jest film z DeathSwapa. W tym filmie zobaczycie rewanż pomiędzy mną a moim przyjacielem Tobiaszem w trybie Death Swap. Zasady polegają na tym, że będziemy zamieniać się miejscami co pięć minut.
Oho.
Wygra ten, który przeżyje dłużej.
Masz tylko dwa H do Łomży.
Kto zginie pierwszy, przegrywa.
Ale ogólnie łatwo jest zdać, bo masz tylko zwykłe skrzyżowania i same ronda, nic więcej trudnego iks de nie jedna osoba z Warszawy zdawała tutaj.
Chciałbym wspomnieć, że brakuje nam około ośmiu tysięcy subskrypcji do stu tysięcy. Jeżeli tego typu filmy Ci się podobają, to serdecznie zapraszam do subskrypcji. To chyba tyle. Zapraszam do oglądania.
Okej, jednorożec, dzięki za poradę.
O, witam Cię, Tobiaszu.
Dzień dobry, jesteś miażdżony dzisiaj po raz drugi.
Cztery miesiąc po.
Jak się z tym czujesz? Kolejny odcinek z miażdżenia.
Dziękuję za cztery miesiące J P dwa.
Mm, wydaje mi się, że tym razem wygram.
Kubira.
Okej, jak kliknę Enter, to zaczynamy. Git?
Dobra. Ta.
Zaczęliśmy.
Ha, nie dasz mi tego hita, nie dasz mi tego hita, łatwo, łatwo, łatwo.
Nie dam, bo jeszcze stoper musiałem włączyć, wiesz?
Ta? No, no, czyli znowu...
No.
Dobra, czekaj, dobra. Widzę, widziałem godzinę na drugim monitorze. O, teraz... <gasps> Ale szczęście, teraz idealnie przełączyła się godzina, teraz minuta idea-, idealnie się przełączyła, więc również mam taki, wiesz, timer, no nie? Akurat.
Mhm.
Uuu, dobra.
Uuu.
Podwójne U.
<laughs> W tym samym czasie w ogóle Stone Age.
Ciekaw jestem, jakich metod użyją, ale zgaduję, że będzie standardowo, że zaczną sobie od lawy, później polecą jakieś zeskoki, jakieś gravele, ale jestem ciekawy, czy zobaczymy coś nowego.
Czy, czy znalazłeś to? To ja, bo ja już mam tak naprawdę...
Jak na przykład ten obsydian ostatni raz próbowali.
Ogólnie mam fajny pomysł, jak to się rozwalić, ale... Ale... Hmm, nie wiem, czy znowu jakoś luźno z tobą nie zacząć grać, bo...
Mm. Mówisz?
Jakby wtedy, wtedy też na początku na chillu dawa, bawi się i w tym nie wiem, czy
Anonimowa, jak już po, robisz poradnik, to proszę, rób do Surfsharka, proszę, a nie do
Ucieczki od
mogę od razu
darmowej alternatywy.
sabowania
Dziękuję ślicznie.
tryhardować, z tym T N T o wiele szybciej mogłem ci wykorzystać, ale...
Evrona ciąg dalszy kappa.
Wistero, dziękuję za dwa miesiące, trzy w sumie, pozdrawiam.
A to... Dobra, przede wszystkim, Jezu, ja tak biegam bez sensu, a ja najważniejszej rzeczy jeszcze sobie nie ogarnąłem, jeszcze najważniejszej rzeczy.
Bez sensu. Jakiej?
O, już mam najważniejszą rzecz.
Dobra. Najważniejsza rzecz zrobiona.
Już zrobiłeś wiaderko?
Możliwe. Od razu zrobię sobie chyba e, jedną rzecz.
Mone, wiesz co, właśnie no nie wiadomo z tym jest, ponieważ ja nie dostałem żadnej informacji jako streamer w ogóle od Twitcha
A jak zwykle.
Dobra.
o tym, wiesz?
Dobra, to później nadrobię, bo fatalne R N G. Jezu, żebym, kurde, z jedzonkiem nie miał lipy.
Czemu Tobiasz nie ma światła, bo gra po ciemku, a wy jak gracie czat? Po, po ciemku?
Dobra, i szybko muszę wrócić po tamto i pójść do pat...
Czy z zapalonym światłem?
No nie, nie gadaj, że nie zdążę.
Ja generalnie jak mogę, to ja siedzę z minimalnym światłem, albo ewentualnie z światłem takim delikatnym, jakieś, nie wiem, ściany czy coś.
O! Wypadło? Nie, nie wypadło. Taki glitch jest.
Że delikatne ledziki, żeby były odpalone. Ja generalnie nie mam większego
Dobra.
To jest...
światła nigdzie w mieszkaniu. To znaczy mam większe światło, ale nie korzystam nigdzie.
No to lecimy, Tobiaszu.
Dobra, git.
No, ja bym głęboko wskoczył.
Jazda. O!
Siemka Mandzio,
Dobra.
Łatwo.
słyszałeś, że T V P skomentowało Awieca?
Jazda. O!
Ale jak skomentowała Więca?
Dobra.
W sensie, że w jaki sposób?
Łatwo. A tak niziutko skoczyłeś za późno, Kubirze, i ja w połowie tej wieży się pojawiłem. Znaczy, wydaje mi się, że obrażenia byłyby zachowane i tak zrobiłem, ale...
No właśnie, wydaje mi się, że, że lepiej właśnie skoczyć niżej, wiesz?
W Motel Polska go wrzucili? Ale jest to gdzieś na YouTubie?
Znaczy tak, no wtedy jakby obrażenia są zachowane, no nie?
Żebyśmy później zobaczyli?
Więc tak czy siak jest broken, ale łatwiej, ale łatwiej zrobić watera, no bo jednak wiesz, z taką prędkością to na chillku, nie?
Ale łatwiej ci zrobić. Tak.
Janek to na Discorda mi podeślij, dziękuję ślicznie.
Wszystkim muszę sobie zestaw magika ogarnąć, czyli tak.
To znaczy jaki zestaw?
O nie, jaki, jak Tobiasz powiedział, zestaw Magika, bardzo zły mi pom- żart przyszedł do głowy.
Robimy sobie tak, robimy sobie tak. Yy, jeszcze by się przydała trzecia rzecz.
Dlatego zamiast to mówić, jaki to po prostu powtórzę.
I sobie zrobię tak. Kolejny zestaw magika, tak sobie odłożę. Yy, łóżko, łóżko nie będzie mi potrzebne, bo jak zginę, to to jest koniec, więc tak jakby łóżko totalnie bez sensu. Kurde. No dobra. Spróbujmy tak na razie.
Ale Tobiasz, nie masz piasku przecież do zestawu Magika.
Dobra, mam nadzieję, że tyle wystarczy.
Dobra, późno skoczę. Kurde, ja nie wiem jak jest z czasem, to jest najgorsze. Dobra, późno skoczę.
Tym razem zdążę.
Dobra. W ogóle teraz zaraz się noc będzie zaczynać.
Ja pierdzielę, chłop naprawdę to robi. Chłop naprawdę powiedział zestaw Magika i będzie zeskakiwał.
O, trochę bloków sobie zostawię, wezmę tak.
Come on! <laughs> Tobiasz!
Czy ja się nie zdradziłem? Dobra, nieważne.
Tobiasz!
No to co, Tobiaszu?
Dobra.
Kończymy. Tak szybko.
No i co ty wymyśliłeś niby?
O!
A.
Co?
No i co ty wymyśliłeś niby?
O!
A.
Co? Ej, szczerze myślałem, że to już jest koniec. Myślałem, że nie da się na te płytki w ogóle zrobić watera.
Że ty takie klasyki z poprzedniego odcinka robisz, ale tym razem wszystko.
Ale tym razem zdążyłem.
Ale mogli zrobić coś lepszego.
Ale tak szczerze to się w ogóle nie byłem podjarany, że, że wiesz, że o kurde ty polecisz na, na te płytki, co to będzie, no nie, bo
Tobiasz mógł workbenche zrobić. Workbenche byłyby takie, żeby nie mógł walnąć tego wiadra.
Mhm.
ja wiem o tym, że ty jesteś skillowy, że ty zrobisz tego tera, no gdzieś tam, gdzieś tam z tyłu głowy miałem, że może jakiś procent, że zginiesz, ale jakoś no nie podniecałem się tą trapem, nie?
To powinna być górna płytka, nie dolna, albo górna, tak? Górna, górna musi być.
Wystarczyło, żebyś postawił mnie koło creepera i bym zginął, bo tarczy sobie wtedy jeszcze nie ogarnąłem. Wtedy ogarnąłem sobie tylko łódkę, drzwi, pochodnie, czyli takie podstawowe rzeczy, żeby przeżyć death swapa. I mam fajny pomysł, znaczy, no nie wiem, czy on jest fajny, jest głupi jak but, ale no będzie śmiesznie, będzie śmiesznie na pewno. <gasps> No way! Perfekcyjnie!
No to możesz mi od razu powiedzieć, co planujesz, co ty na to.
No jasne.
Jezu, jest tak dużo tych mobków. Masakra.
Spokojnie widzowie, ja wiem o tym, to... Co jest?
O, wioseczka!
Widzowie, spokojnie, ja wiem o tym, że wygląda to mega średnio. O Jezu, Tobiasz, no ty chcesz, żeby w taki sposób Kubir zginął? Spokojnie, spokojnie, ja mam taki plan i <laughs> zaraz zobaczycie, to będzie śmieszne, ale no, zobaczymy jak to wyjdzie.
Czy on chce się wybudować na samą górę, po czym strzelić w górę z łuku i w momencie jak Kubir zostanie podmieniony, to ta strzała uderzy w niego i on będzie spadać na dół i będzie taki zdziwiony, że myśli, że po prostu on nie walnie wiadra?
Dobra, muszę tak zrobić, dobra, pamiętam. Tutaj damy może łódkę na pasek, tutaj pochodnie. Dobra.
No przecież i tak, to jest jak zwykłe walnięcie wiadra wtedy chyba.
Tak, to będzie zabawne. Dobra, zostawię sobie też jakiś budulec. To sobie mogę tak zrobić.
Okej.
Zostawię sobie Ice Bucket Challenge.
Ale trzy obsydianu to jest zajebiste. Może, może zrobić jakiegoś trapa fajnego.
To jest... Yy, nie, to jest klocek obsydianu. I sweet... A, a, no to wioskę znalazłeś. Strzelam, że to był kowal po tych achievementach, ale... Hmm.
Nie, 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 tylko nie ty.
Tylko czy... Nie wiem, albo kowal, albo portalo. Dobra, zostawimy sobie też to, żebym przypa- przez przypadek się nie wywalił. Zjem sobie w razie czego. No i ja jestem ready. Hehehehehe.
Ja mam problem, że nie zdążę chyba ci nic zrobić. Albo w sumie. Szybko, szybko, szybko.
Dobra, ale ja robię taki głupi trik teraz. Ja wiem o tym, że ludzie się teraz ze mnie śmieją, piszą X D, kurde, w komentarzach czy gdzieś tam.
Okej, okej, okej.
Dobra.
Dobra. Co?
Wow, że zdążył! W ogóle go te strzały chyba nie uderzyły.
I nie miałem wiaderka na pasku. Podczas lotu wyjąłem wiaderko na pasek i zrobiłem watera.
Serio? Ale od razu jak ja nie skoczyłem z tej wieży, ty byś, jakbyś się nie ruszał, to byś stał na samej górze tej wieży i tyle.
Ale mi serce bije.
Rozumiesz to? Co ty z obsydianem zrobił? <gasps> Ej, no chyba, że... O Boże! Dobra, idę szukać diamentów. Jak to jest kowal, to najprawdopodobniej, no czekaj, no czy z kowala może być mała ilość obsydianu? No może, z cztery obsydianu być czy coś.
Cztery Tobiasz. Z Kowala to może być całe jedenaście nawet.
To możesz wykorzystać, jakby na przykład sześć obsydianów ci dropnęło, to ty możesz sobie na spokojnie zrobić, kurde, mnie obudować.
Dobra, w sumie mam pomysł, co zrobię.
Siema, błękitny.
Eee, nie wiem, czy wykminisz, jak to przeżyć, ale to może być w sumie ciekawe.
Wait. Ja pierdzielę, Bless R N G, ile, czekaj, muszę obliczyć, ile ty by, musiałbyś dostać obsa, żeby mnie full zabudować.
Zrobię tak. Mm.
Okej.
Ten creeper...
Oho.
O! Szybko.
Dobra, nie podlej mnie.
A.
O! <laughs> Serio? Nie zdążyłeś nic zrobić?
A. Super.
O! <laughs> Serio? Nie zdążyłeś nic zrobić?
Nie wiem, na czym miała ta pułapka Kubira polegać tak naprawdę.
Dobra.
A, że on ma po prostu problem z wyjściem i marnuje dużo czasu, ale to nadal...
Jak tam? <laughs> Sytuacja.
Okej. Ej, dobra, okej, zaczynam rozumieć problem w tym. Zaczynam rozumieć w tym problem.
Masz jakiś pomysł, jak się wydostać, czy nie?
Okej. Na pierwszy rzut oka to wyglądało takie, ej, po co chodzi z tym, ale teraz to jest Pipehead. Ale wystarczy, że wyleje wodę pod siebie i po prostu może wypłynąć.
Okej.
Przecież będzie mógł wypłynąć jedna kratka.
Co tam?
Co jest grane? Co ty żeś zrobił? Co to jest za sko- Ile jest tej lawy?
<laughs>
Co ty żeś odwalił? Czekaj, muszę zobaczyć, co ty żeś odwalił. Ile ty... Bo tam był obsydian chyba, czekaj.
Eee.
Nie miałeś więcej obsydianu? Ile tam w tej skrzynce było obsydianu?
Trzy.
Trzy obsydianu tylko, dobra.
O, do Netheru!
Jakby było dziesięć, to nie wiem, co ja bym zrobił.
Czyli oni grają z Netherem?
Byś mnie utopił totalnie, to by było oplucie. Nie, generalnie ja teraz byłem całkowicie cicho, bo ja rozumiem, że wiesz, że lubię komentować rozgrywkę i tak dalej, nie?
Czy, czy on będzie robić po prostu...
No.
Ale musiałem się full sfokusować, bo pułapkę, w sensie chciałem skoczyć do lawy na początku, potem miałem przygotowanego creepera, który się zdespawnował i musiałem na
Albo obudowuje go po prostu.
No.
ostatnią sekundę coś wymyślić, ale wiedziałem, że tam że był żwir również na suficie i chciałem cię zasypać. Ten żwir w ogóle jakoś zadziałał, cokolwiek się stało, czy nie? Nie.
Nie, nic, nic, nic.
Nic totalnie.
Nie no, to jest portal.
O.
Ja pierdzielę. W sensie nie no, ja generalnie chciałem cię creeperem jakoś wysadzić, żeby jakby dałbym kamerę, spojrzałbym się w przeciwną stronę od creepera, przez to creeper by ci na plecach wybuchł i byś nie mógł zareagować tarczą.
Nie no, to jest po prostu portal.
Ale ten creeper się zdespawnował, yy, no i oprócz, no na koniec, no jedynie rozkopałem sobie sufit, bo wiedziałem, że tam jest taki
A.
Naprawdę nie ma żelaza?
żwir i specjalnie tam wcześniej nie stawiałem klocka, yy, no po to, żeby ci tam zasypało, nie?
Nie ma żelaza, o nie!
No to to był taki plan awaryjny, no ale no klasycznie musiał się zdespawnować.
Mhm.
A to twoje, chciałem się full sfokusować, bo nie wiedziałem, nie wiedziałem, co się stało.
O nie!
W pewnym momencie w ogóle źle jedną rzecz zrobiłem, ale dobra.
O, znalazł.
Tak szczerze zbudowałbym się do góry i zrobiłbyś sobie waterka znowu dla kontentu, ale nie oszukujmy się, watery, watery w naszym wykonaniu to nie jest taki jakiś super content, no to jest jakby, wiesz, przewidujesz fabułę, <laughs> przewidujesz odcinek, co będzie dalej.
Mhm. Chyba nie. No.
Nie no, ja liczę, że zaraz coś może znajdę.
No masz rację, masz rację.
Ja mam nadzieję, że zaraz coś, zaraz coś...
Co, co ty robisz?
Co się dzieje, Tobiaszu?
My gramy na Nether?
No a nie gramy? No wydaje mi się, że gramy na wszystko, nie?
<laughs> Co ten sobie wymyślił teraz, że gramy na Nether?
Ja pierdzielę, w sensie w ogóle nie mieliśmy ustalonych
Przecież normalnie mogliby
O,
zasad.
wbić w pierwszej minucie do Netheru
przy okazji achievement robię.
A, jeszcze bingo walisz.
sobie. Dobra, może nie w pierwszej, ale wiecie, przy pierwszym swapie od razu do Netheru.
Nie, gen... Nie no, generalnie Kubir, wiesz, nie ustaliliśmy w ogóle wcześniej zasad, wiesz, na co gramy, na co nie gramy, tak naprawdę, wiesz, pełna dowolność, ale jakby w poprzednim odcinku w ogóle nie myśleliśmy o tym, żeby pójść do Netheru, a Nether to jest pełna śmierć, wait.
No.
Ja pierdzielę, no takie coś, takie coś sobie wymyśliłeś.
Jest jak jest, Tobiaszu.
Sobie pójdziesz do Netheru, wygrasz w taki sposób, nie no, jak zginę w tym Netherze, rozumiem, nie no, wskoczysz sobie na spo... Na pewno, dobra, mam pomysł. Dobra, inaczej, zrobimy tak, w razie czego. No nie, no ja przegrałem już.
No, żebyś mnie nie zblokował.
Nie mam szans.
Też mi się tak wydaje.
Nie ugram tego. Dobra, wait, w jakimś fajnym... Dobra, lecę. Ja pierdzielę, serio, Kubir? No way. To w pierwszym odcinku też mogłem pójść do Netheru. Aha, i jeszcze...
No to koniec, Tobiaszu.
Co, naprawdę?
Dobra, ja nawet wody nie wyciągam. O, to super. Aha.
<laughs> Jest! Wygrałem. No, nie wyszło to.
Aha.
To niezłe swapy.
<laughs> Jest! Wygrałem. No, nie wyszło to. <laughs> Ale wiesz, że ja w ogóle na low przeżyłem? Nie zrobiłem ten, watera. E, tak,
Nie gadaj, naprawdę?
Patrz
Tara,
Nie
idol.
zostało mi chyba półtorej
zrobiłeś...
dziękuję za pół roku,
Pół roku z
serca.
pozdrawiam bardzo serdecznie.
boomerem.
No way. Czekaj chwilę. Wystarczy, żeby mniej pierniczył cały czas, tak jak zawsze to robię. Mniej gadał, podbudowałbym się wyżej i bym wygrał. Wygrałbym to, bo ty szybciej otrzymałeś obrażenia niż ja zginąłem od lawy.
Tak, to, to prawda.
Ja pierdzielę. No way.
Ale wygrałem.
Pomyśl, pomysł był dobry z tymi łódkami, ale nie dało się tego zrealizować.
To znaczy, no ja powiem tak, skoro oni mieli niepisane zasady i nie rozmawiali o tym Netherze i nie wspominali, no to beka z nich, że tego nie ustalili. No beka z nich, że tego nie ustalili. No jest to dla mnie dziwne, <laughs> bo jak z Nexe graliśmy, to od razu sobie powiedzieliśmy bez Netheru, bez Netheru, a oni w ogóle o tym nie gadali.
Ale dobra, Kubir, słuchaj mnie teraz.
No.
Jest, teraz był rewanż, tak?
Mhm.
Czyli to jest jeden jeden, bo pierwszy odcinek wygrałem.
Tak.
W nexcie gramy na Nether.
No. O. No powiem tak, no sorry, no straciliście punkty, to miejcie tego, miejcie tutaj wonny, wąty do Kubira, nie do mnie. Bo wygrał Kubir, rewanż, no wygrał Kubir, no przykro mi, no to, to możecie jemu napisać, że słabe, ale to nie mi, proszę, nie na mnie złość. Szkoda, bo tak naprawdę mieliśmy